Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj sobota. Roślinki, jak widać, jeszcze nie zrzucają liści. Na razie zaczęły zrzucać kwiaty. Widać, że tam dość sporo tych kwiatów jeszcze leży. Tak, nie mam tu dzisiaj za dużo do zrobienia. Chciałbym tylko tę podłogę wziąć i dokończyć, żeby było to już szczelne. Pokleić pomiędzy właśnie te sektory, żeby to już było połączone. I tak samo chciałbym tą folię wziąć, pociągnąć do samej góry, żeby zamknąć te sektory. I teraz tak, jeśli ktoś nie oglądał ostatniego mojego filmu, to opowiem Wam jeszcze raz tak na szybko, jakie tutaj rośliny wprowadziłem. Tutaj z tej strony są papryki Fatali. Jedna z nich jest Fatali Orange. Nie, jedna to jest Yellow. Przepraszam. Jedna to jest Orange, tak, ta jest Orange, a te są dwa Yellow. To jest Apokalipsa Scorpion. Tutaj mamy Carolina Reaper Red. Tutaj są dwa Super Hoty, które mają około 1,5 miliona skowili. Teraz tak, Umorok. Raz, dwa, trzy i cztery umoroki. Reszta już jest Carolina Reaper. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć krzaków Caroliny Reaper. A tutaj jest Habanero w całym tym sektorze. Jest habanero, które ma już 2 lata i dalej to jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ktoś dzwoni do mnie. Dobra, oddzwonię. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 15, 16, 17, 18 krzaków. 18 krzaków habanero. No i teraz tak, posortowałem te wszystkie filmiki i w zakładce playlisty zrobiłem jedną playlistę właśnie z Growboxa i będę dorzucać wszystkie filmiki, które już tutaj się będą działy. Następny filmik, podejrzewam, będzie wtedy, jak kupię nagrzewnicę i jak będę montować to. Najpierw pewnie sobie rozłożę ten cały schemat, który pajączek. No właśnie, i tutaj jest tak.
Wszystkie zwierzęta, które tutaj są, jakieś robale, w ogóle jakieś larwy, muszki, niestety będę musiał wziąć i zabijać, dlatego że tutaj ma być sterylnie i na pewno będę musiał tutaj rozwiesić jakieś takie plastry, które będą łapać te muszki, bo na 100% coś tutaj w tych wiadrach, w tej ziemi coś przytargałem z foliaka. Myślałem, że tutaj na spód założę jakiś materiał banerowy, żeby było, że tak powiem, bardziej, żeby się nie ścierało, nie robiły się dziury, ale jednak folia przezroczysta była najlepszym rozwiązaniem, dlatego że pod spodem widzę, jak wygląda podłoże i czy coś pod spodem gdzieś tam coś chodzi w ogóle, czy jakieś mrówki nie robią sobie jakiegoś gniazda. Tutaj tutaj wziąłem i musiałem rozdeptać jednego robala, który był pod spodem. Już tam zostanie do końca. No i teraz tak. O playliście mówiłem. No i teraz tak, o nagrzewnicy mówiłem. No to praktycznie wszystko. Mam nadzieję, że to, co tutaj się będzie działo, przyciągnie troszeczkę więcej widzów. Bardzo mi to na tym zależy, bo z jednej strony uprawa papryk i jedzenie ostrości jest fajną zabawą i jest to bardzo zdrowe, a przy okazji na moich dokonaniach możecie się też czegoś nauczyć albo pomóc mi, albo poradzić mi, powiedzmy, w jakiś sposób coś powiedzmy lepiej zrobić. A poza tym na moich błędach też tak samo możecie się uczyć, gdzie już trochę tych błędów popełniłem. No teraz już jest tak, że te papryki trzymam w wiadrach, w taki sposób je uprawiam i jak dla mnie to jest najlepsze rozwiązanie. W ziemi te papryki też tak samo bardzo fajnie rosną, tylko tu jest tak, że i tak, i tak na zimę według mnie najlepiej wykopać te papryki, te krzaczki, które najlepiej rosną, najlepiej owocowały. Wrzucić je do takiego wiadra, właśnie przezimować te krzaczki. I można w następnym roku sobie spokojnie wkopać razem z tą całą masą ziemi, która to jest, albo nawet żeby oczyścić tą paprykę z ziemi, która już jest przeżarta przez całą paprykę. Tylko tak, z jednej strony tu jest tak, że można wziąć i i połamać dużo, urwać dużo korzeni, przez co papryka też tak samo może troszeczkę ucierpieć. A i tak, i tak ziemia przez to, że powiedzmy gdzieś tam się podlewa czy coś, i tak, i tak przesiąknie i nabierze tych wszystkich substancji odżywczych, więc można w tym momencie zrobić wszystko, a można dalej uprawiać paprykę w wiadrze, no i zrobić tak jak ja zrobiłem, czyli przenieść się do miejsca, gdzie będzie zimować, a później w sezonie, jak tylko się zrobi troszeczkę cieplej, zacząć przyzwyczajać się do temperatury, do słońca, bo na pewno pierwsze liście, które będą po wyciągnięciu na słońce, spalą się albo mogą powiedzmy opaść. Dlatego trzeba najpierw w cień gdzieś stawiać, a później dopiero powoli przyzwyczajać do słońca. No ale tu jest tak, że zyskujemy wtedy to, że papryka dużo szybciej zaczyna owocować. Jak tylko się zrobi ciepło, od razu puszcza kwiatki i od razu lecą owoce, a im cieplej, tym w tym momencie lepiej. Jak przeważnie wysadzałem jakieś nasionka, powiedzmy w styczniu, w lutym, tak w tym momencie jest tak, że nie muszę tego robić, dlatego że przy tej ilości krzaczków wystarczy mi w zupełności tej papryki jak na moje potrzeby. A jak na razie moje potrzeby nie są zbyt, zbyt duże, bo chcę te sosy zrobić ostre. Mam w planie na razie zrobić 3 sosy. Jeden taki delikatnie ostry dla większości ludzi, żeby, że tak powiem, wdrażać ludzi w ostrość, bo też nie każdy lubi coś takiego, co wypali gębę. Na pewno będzie jeden sos smakowy i jeden sos bardzo ostry. No i co jeszcze? No i coś jeszcze planuję właśnie troszeczkę większego, ale to niebawem. Na razie na ten temat nic nie chcę mówić. Będzie to ciekawa, ciekawa rzecz. I tylko muszę to wziąć i wszystko fajnie porozkminiać. Na razie skupiam się na tym pomieszczeniu i na zrobieniu tak, żeby tutaj było troszeczkę cieplej, bo jednak jest tutaj troszeczkę chłodno. Będę musiał tutaj jakieś znicze postawić na razie w ogóle, żeby coś się paliło tutaj po prostu i tyle. Znicz sobie postawię na jakimś, nie wiem, na jakimś metalu po prostu, żeby żeby i tak, i tak nie puszczało ciepło, albo żeby ta folia się gdzieś nie przetopiła. Jakoś to zabezpieczę, żeby nic się z tym nie stało, a przy okazji w ogóle taki znicz będzie dawać troszeczkę ciepła, a przez to, że to jest pomieszczenie, które ma niecałe 20 metrów sześciennych, no to zawsze coś takiego w ogóle pomoże, żeby chociaż ten 1-2 stopnie podgrzać temperaturę. I co jeszcze? No i w zasadzie tyle. Będę kończyć. Mam nadzieję, że jakoś będę w stanie skupić waszą uwagę na tym, co będę robić. Bo ja tak szczerze mówiąc jestem mega zajarany w ogóle tym wszystkim, co tutaj zrobiłem i do jakiego etapu teraz doprowadziłem te wszystkie roślinki. Ogólnie cały sezon mi bardzo fajnie poszedł. Jeśli chodzi o susz i ogólnie o całą uprawę. W przyszłym roku na pewno będzie troszeczkę lepiej. Będę sadzić inne pomidory. Już wiem jakie. Już wiem, w którym miejscu co będzie sadzone. Teraz będę musiał wziąć i przekopać cały foliak. A zresztą zaraz się przeniosę do foliaka. Przecież XXI wiek i już przecież powinny działać teleporty. Dobra, kontakt z bazą i przejście. No i teleportowało mnie w inne miejsce. Muszę kawałek dojść. O, dobra, jesteśmy. No, wszystko jest wyczyszczone. Nie ma już tutaj, chciałem powiedzieć, ani jednej papryczki, ani jednej roślinki, ale jest jeszcze tutaj jedna roślinka, którą chciałem... O, jeszcze jedna papryka, to jest Fatali Yellow. Proszę bardzo. Idę ją zaraz położyć na parapet. Zostawiłem tę roślinkę tylko po to, żeby zobaczyć, co się z nią będzie działo. Jaka temperatura ją już położy. Tutaj w foliaku mam 5 stopni. O, 5 stopni. Będę musiał pootwierać te wszystkie fronty z jednej i z drugiej strony, żeby tutaj ta ziemia się nie kisiła. No i pierwsze co, wszystko przekopać. Będę musiał na pewno dowieźć ziemi, bo tak jak widzieliście, czy nie widzieliście, jak miałem opady, takie były dość, dość spore opady, to w tym miejscu było zalane, więc będę musiał wziąć i dźwignąć ten poziom o no, dużo, dużo wyżej, więc podejrzewam, że będę musiał przywieźć znowu jakieś z 40 taczek i rozpracować to. A jeśli ten poziom się dźwignie, to na pewno będę musiał zabezpieczyć tę stalową konstrukcję całą. No, trochę będzie zabawy. Podejrzewam, że to najprościej będzie zrobić tak, żeby folię na taką długość przyciąć i wywinąć ją po prostu do góry i tyle. A później sobie najwyżej zgrzeję to, tak jak te wszystkie fronty, niech to jest jakoś zabezpieczone. Porobię sobie dziury, żeby mniej więcej gdzieś tam ta wilgoć przechodziła. No i co? No i trochę będzie jeszcze zabawy, żeby przygotować ten cały foliak do przyszłego sezonu. Ale to zawsze tak jest. No i na przyszły rok na pewno będę myśleć jakoś inaczej, żeby zrobić te fronty, żeby to nie była zwykła folia tak przerzucona, sklejona. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Jest to dobre rozwiązanie na szybko, na jeden sezon, ale nie było opcji, żeby wziąć i pospawać tą folię z tą. O, widzicie, tu sobie to przełożyłem przez górę, a tutaj wziąłem kawałek folii dwustronnej, którą w pracy zgrzewamy, sklejamy powiedzmy jakieś tam materiały, jakieś powiedzmy płytki PCV, czy nawet powiedzmy jakieś mniejsze banery, które nie wymagają tego, żeby włączać zgrzewarkę. Taką właśnie taśmą, która jest no bardzo dobra. No ale tutaj akurat przy folii, która z jednej strony jest śliska, z drugiej strony jest też śliska. Niestety to nie zdało za bardzo egzaminu, chociaż można powiedzieć zdało, bo cały sezon wysłużyło, patrzcie. Tylko tak, działało na nią słońce, no i coś takiego się wydarzyło. Podejrzewam, że ta cała folia, która tutaj jest, ona będzie puszczać przez właśnie słońce. No ale tutaj tą folię używałem tylko do tego, żeby złapać to, a później to żelazkiem spawałem. Widzicie, jak to się wszystko trzyma. A tutaj wszędzie, gdzie była ta folia, to wszystko odchodzi. Więc będę musiał to jakoś inaczej wykombinować. Nie jest to trudne, mam to już w głowie rozplanowane. A drzwi będę robić Tylko z tamtej strony, a z tej strony myślę, że w przyszłym roku będę stawiać jeszcze jeden foliak, który będzie 3 na 3,5, nie, na 3,40, żeby tam właśnie sadzić w gruncie papryki bardzo ostre. Tam dalej jeszcze jest pomysł na taką szopkę, żeby tam mieć wszystkie jakieś tam narzędzia, które są potrzebne do tego wszystkiego, czyli jakieś tam, nie wiem, łopata, czy grabki, czy jakieś inne pierdoły. Tak samo tam jest miejsce, gdzie, jak widzicie, ten stelaż, tam zabrałem się za kopanie studni. Tam jest takie miejsce, gdzie są wkopane dwa kręgi, które mają 90 cm. Muszę wykombinować jeszcze z dwa kręgi i bez problemu to mi wystarczy, bo tam jest woda mniej więcej na głębokości 40-50 cm, a to bez problemu mi posłuży do tego, żeby postawić tam mauzera, wsadzić tam pompę do tej studni z, jak to się nazywa, no, że jak będzie jakiś tam niższy poziom, to się po prostu będzie wyłączać i z tego mauzera poprowadzić linki, które będą do nawadniania kropelkowego całego tego foliaka. I wtedy jest tak, że jeśli dobrze to wszystko ustawię, no to będzie to, mam nadzieję, bezobsługowe, tylko żeby to kontrolować, żeby ten mauser się nie przelał, ale to też tak samo można wziąć i zrobić, powiedzmy, jakieś tam zamknięcie dopływu prądu, powiedzmy, do pompy, jeśli w mauzerze będzie jakiś tam poziom wody, którego nie może przekraczać. Mauser już stoi, czeka na tą okazję, kiedy trafi do szopki w tamtym miejscu. <clears throat> No właśnie. A propos mauzera. Zobaczcie sobie to. Opierdzieliłem go naokoło streczem czarnym. Na początku sezonu zrobiłem sobie takie zamknięcie. Ile tu wody jest, trzeba to będzie zlać, bo jak przyjdzie, o i troszeczkę się syfu narobiło. No to musiał zlać przed przyjściem mrozów. No ale tak, zamknięcie z tekturki obklejone folią. No, wygląda jak wygląda, poszła wilgoć. No ale działa. Z streczem kompletnie nic się nie dzieje.
Owinąłem to 3 razy. No, jedyne co zeszło to folia, którą naokoło obkleiłem. Bo myślałem, że jak będę właśnie gdzieś szurać tym wężem czy czymś, to będzie problem z tym streczem, że się będzie rwać. A tu się okazało, że to tylko problem z folią się zrobił. Widzicie, ta cała folia tutaj odeszła naokoło, a stretch się trzyma, więc wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie na... No, wrócę do foliaka, bo tam jest jakieś 3 stopnie, może więcej. Uff, i nie wie. Tak, i propos tego Mausera, wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie właśnie na to, żeby słońce nie świeciło w wodę, żeby tam się nie robiło jakieś tam glony w ogóle, czy ta woda, żeby nie zieleniała. Tę wodę czerpałem całą ze studni. Pompowałem ją do pełna do Mausera i dopiero z Mausera podlewałem tą wodą tutaj ten cały foliak, więc bezpośrednio nie było lane. Ta woda też tak samo z Mausera, czy z tego, ze studni jest troszeczkę chłodniejsza, więc nie jest to dobre, żeby w taki sposób podlewać. No a teraz, jeśli kiedyś w przyszłości zrobię tam sobie taką szopkę i kropelkowe nawadnianie, to wtedy już będę, że tak powiem, o kolejny etap do przodu. Na razie wygląda to tak. No i jeszcze sezon się nie skończył, muszę wziąć to wszystko przekopać. No i tyle. Będą następne filmiki, będziecie się dowiadywać, co się u mnie dzieje, bo pewnie bardzo dużo ludzi to interesuje. Jak widziałem po oglądalnościach <laughs> filmików i po komentarzach. Dobra, to trzymajcie się. Idę do domu, bo zimno. Zagrzać się trochę i łopata i kopiemy. Trzymajcie się.